Cześć kochani, mamy poniedziałek rano i rozpoczynamy drugi tydzień wyzwania. Przygotowałam dla Was dwa panele. Słownictwo będzie związane ze zdrowym stylem życia. Nie jestem w tej dziedzinie specjalistą, terapeutą czy dietetykiem. Są to po prostu słówka, z którymi spotykam się, oglądając filmiki czy czytając artykuły o tej właśnie tematyce. Wyzwanie jest oczywiście bezpłatne, jeśli chcielibyście się więc przyłączyć z drobnym opóźnieniem, link zostawiam w opisie. Dopowiem jeszcze tylko, że w dzisiejszej lekcji znajdziecie sporo kolokwializmów. Przechodzimy do lekcji. Have a healthy indulgence. Miej zdrową słabostkę. Treat yourself with guilty pleasures. Pozwalaj sobie na grzeszne przyjemności. Set reminders to move throughout the day. Ustaw przypomnienia, żeby ruszać się w ciągu dnia. Don't bottle up your emotions. Nie tłum emocji. Don't neglect dental hygiene. Nie zaniedbuj higieny jamy ustnej. Swap your beauty products for non-toxic versions. Zamień swoje kosmetyki na ich nietoksyczne wersje. Limit alcohol consumption. Ogranicz spożywanie alkoholu. Prioritize sleep. Traktuj sen priorytetowo. Zapisałam dla Was wersję British English. Jeżeli kiedykolwiek zobaczycie słówko prioritize z Z w środku, a nie S, to znaczy, że jest to American English. I panel numer 2. Stay hydrated. Bądź nawodniony. Minimize sugar. Ogranicz cukier albo quit sugar. Zrezygnuj z cukru. Carbohydrates albo carbs. Węglowodany. Protein, białko i fats, tłuszcze. Choose healthy snacks. Wybieraj zdrowe przekąski. Do strength training. Wykonuj trening siłowy. Always stretch after your workout. Zawsze rozciągaj się po treningu. I ostatnie. Don't skip your mindfulness practice. Nie odpuszczaj sobie treningu uważności. Finito! Dzięki serdeczne za uwagę. Zostawcie proszę łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Na ekranie jak zawsze zostawiam listę miejsc, gdzie możecie znaleźć mnie i inne materiały do nauki języka angielskiego, czyli magiczna kraina Effective Me. Trzymajcie się! Z uczestnikami wyzwania słyszymy się jutro. Udanego tygodnia. Na razie.